Za kilka miesięcy mija 7. rok, od kiedy pracuję jako programista. Przez ten czas doświadczyłem wiele. Przeżyłem te dobre i te złe sytuacje. Poznałem świetnych ludzi i zdobyłem wiedzę z wielu obszarów. Nie tylko tych związanych z programowaniem. W tym materiale chcę się z Tobą podzielić 7 rzeczami, które możesz wykorzystać w swojej karierze. Niezależnie od tego, czy jesteś na jej początku, czy identyfikujesz się jako programistyczny dinozaur. Zatem, nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego
Co za gówno? Co za gówno? Kto to wymyślił? Tego nie da się zrobić.
Zdarzyło ci się tak powiedzieć? No właśnie. A co jak znajdzie się ktoś, kto nie wie, że tego nie da się zrobić i po prostu rozwiąże problem, zamiast obrażać się i pokazywać, jak mu jest źle? Czy takie podejście nie jest bardziej budujące dla zespołu? Serio, w naszej pracy jest bardzo mało rzeczy, których nie da się zrobić. Naszym obowiązkiem jest przede wszystkim znajdowanie rozwiązań i informowanie innych o konsekwencjach, które wynikają z wdrożenia ich. Zastanówmy się więc kilka razy przed wysnuciem takiego stwierdzenia, a jak już naprawdę nie wiemy, jak coś rozwiązać, to zbierzmy do kupy wszystkie rzeczy, które próbowaliśmy zrobić do tej pory i poprosimy kogoś o pomoc. Poinformujmy, co nas blokuje albo czego potrzebujemy. Wtedy powinniśmy dostać kogoś do pomocy, bo może być tak, że samo opisanie problemu innej osobie nakieruje nas rozwiązanie, albo ewentualnie ta osoba podpowie nam, co robimy źle. W ten sposób nie tylko wypadniemy lepiej w oczach zespołu, a także sami się czegoś nauczymy. Win-win situation. Dobra, to teraz będzie grubo. Kto nie walił w chuja w robocie, ten niech pierwszy rzuci kamieniem. No właśnie, nie ma takiego kozaka, co choć raz nie zajął się czymś innym niż tym, co powinien. Z drugiej strony jesteśmy tylko ludźmi i chwilowa niezdolność do pracy nie jest niczym złym. Zamiast siedzieć i pusto gapić się w ekran, lepiej oderwać na te 20-30 minut i zająć się czymś przyjemnym i potem po prostu wrócić do pracy. Ale należy pamiętać o jednym. Bardzo łatwo jest wyrobić sobie nawyk opierdzielania się. Człowiek to leniwa bestia. Nie chce nam się wysilać, a jak coś można osiągnąć niższym kosztem, to dlaczego tego nie zrobić? Zwłaszcza jak nikt nas za to nie kara. Zadania przecież dowozimy, trochę wolniej, ale dowozimy, a za tą godzinę czy dwie, którą sobie przemimbamy, i tak nam zapłacą. Biorąc pod uwagę jakąś przerwę na kawę czy pogaduchy z ziomkami w biurze, to z tych 8 godzin tak naprawdę robi się z 4. Fajnie, że nikt nie ma o to do nas pretensji, ale w ten sposób tak naprawdę robimy sobie sami krzywdę. Zwłaszcza gdy dopiero zaczynamy zdobywać doświadczenie. Praca to miejsce, gdzie zdobywasz większość swojej wiedzy.
Bądź mądry, wykorzystaj to. A jak się nudzisz, to powiedz przełożonemu, że brakuje ci zadań albo te obecne nie są odpowiednio wymagające, a on na pewno się ucieszy. A ty serio będziesz miał super asa przy okazji negocjowania podwyżki.
Ludzie będą bardzo szybko wyrabiać sobie o tobie zdanie. Łatwo jest ocenić, czy z kimś się pracuje dobrze, czy nie.
Mi najlepiej pracuje się z ludźmi, którzy są proaktywni, biorą odpowiedzialność za swoją pracę, nie boją się podejmować decyzji, a do tego są pewni siebie. Nie lubię, jak ktoś zamiast rozwiązywać problemy, tworzy kolejne, a do tego jeszcze marudzi. Postanowiłem to wykorzystać i położyłem w swojej pracy ogromny nacisk na to, żeby kierować się powyższymi wartościami. I wiecie co? Efekt był niesamowity. Każdy lubi słuchać, jak się mówi o nim dobrze. Zwłaszcza jak się wie, że zrobił się kawał dobrej roboty. To jak taka wisienka na torcie, który sobie sami upiekliśmy.
Zastanówcie się sami, co mają w sobie takiego ludzie, z którymi lubicie współpracować i nauczcie się tego. Znajomość frameworków, narzędzi czy wzorców projektowych to nie wszystko.
W takim razie, co stanowi resztę? Zastanówcie się.
Pracujemy z ludźmi, rozwiązujemy problemy, piszemy kod, pracujemy z ludźmi.
Dobrze myślisz. Umiejętności miękkie. Rozwijając zdanie z poprzedniego punktu, nawet z najlepszym programerem będzie pracowało się źle, kiedy ten będzie totalnym bucem i nie pozwoli nikomu na wprowadzenie zmian w jego przepięknym kodzie.
Programowanie to jedno, a umiejętności miękkie to drugie.
Choć wysokie umiejętności w jednym częściowo rekompensują braki w tym drugim, to bez opanowania obu ciężko jest po prostu ruszyć dalej. Ciężko jest, żeby nasza wiedza była kompletna, a przecież na tym nam tutaj zależy. Nie bez powodu rozdzieliłem ważność programowania i soft skilli po połowie. Uważam, że obie te rzeczy są równie ważne i równie trudne.
Moim zdaniem kilka najważniejszych umiejętności miękkich to współpraca z naciskiem na komunikację, pewność siebie, zarządzanie czasem, tutaj głównie swoim, odpowiedzialność, samokontrola i spokój. Przecież nikt nie lubi napinaczy i nerwusów.
Mieliście kiedyś tak, że czegoś bardzo mocno wam się nie chciało robić, ale i tak się spięliście, żeby dowieść ten temat, bo wiedzieliście, że ktoś w zespole na to czeka? Jeżeli tak, to super. Bez wątpienia wiecie, co znaczy pojęcie zespół to drużyna.
Każdy z nas ma różne obowiązki i umiejętności. Podobnie jak w sporcie. Musimy współpracować i dbać o osiągnięcie wspólnego celu.
Gorsze momenty się zdarzają, ale jak widzimy możliwość nieskończenia powierzonych nam zadań, to komunikujmy o tym po prostu odpowiednio wcześniej. Może być tak, że do skończenia zadania brakuje nam jakiejś wiedzy, albo to, co mamy do zrobienia, jest po prostu zbyt trudne. Jedno czy drugie nie jest niczym złym, a dobra drużyna poradzi sobie nawet z gorszym dniem.
Każdy projekt rozwija. I choć sam kiedyś myślałem przeciwnie, to od kiedy wiem, jak to działa, to będę bronił tej tezy zawsze. I wiem, że jak sam spojrzysz na to szerzej, to zrozumiesz dlaczego. Najzabawniejsze, że taki projekt był punktem zwrotnym w mojej karierze. I nie mówię tu o zmianie pracy.
Jest wiele strategii i różnych podejść do pracy z legacy code'em. Ja wiele do powiedzenia w tej kwestii teraz nie mam, a chodzi mi tylko i wyłącznie o twój mindset.
Warto jest się przeprogramować w taki sposób, żeby nie nastawiać się od razu negatywnie do pracy w starym projekcie. Oczywiście, że rozwiązania użyte tam mogą być stare i już dawno nieaktualne, ale też nie znaczy, że tak będzie.
Dla bardziej zainteresowanych polecam odcinek o tym, co stanie się z naszym kodem za x lat.
Wracając, uważam, że skonfrontowanie tego, jak programujemy obecnie, z tym, jak robiło się to kiedyś, może być bardzo rozwijające, a do tego po prostu ciekawe. Spojrzenie na coś z innej perspektywy i łączenie kropek, które narysował nam ktoś, a nie my sami, zawsze będzie bardziej rozwijające. Zachęcam do tego, by nie bać się wyzwań.
Sami dobrze wiecie, że kiepski kod to nie jest domena tylko i wyłącznie starych projektów. Użycie najnowszych technologii nie gwarantuje jakości. Przykładów nie trzeba szukać daleko. Wystarczy, że zajrzysz do repo ziomka, który nie subuje tego kanału.
Jabłko. Taki owoc. Czerwony, czerwono-zielony, choć ja osobiście bardziej wolę te zielone, bo z reguły są kwaśniejsze. Gdy nazywam to, co teraz trzymam w ręku w taki sposób, to wiesz, o czym mówię. Wiesz, co mam na myśli i jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak to na przykład smakuje, czy pachnie. Nawet jakbym ci tego nie pokazał, to i tak byłbyś w stanie sobie wyobrazić, o czym teraz mówię. Tylko dlaczego?
Otóż dlatego, że tak jesteśmy umówieni. Ja wiem i ty wiesz, że jabłko to jabłko, a nie na przykład banan. Ciekawie robi się w momencie, gdy przejdziemy do wyobrażania sobie naszych wspomnień. Idąc za przykładem z naszym jabłkiem. Przypominasz sobie swoje doświadczenia i na przykład zrobisz krzywą minę, bo kiedyś trafiłeś w swoim jabłku na wstrętnego robala. Komuś innemu zacznie lecieć ślina, bo jego dziadek miał sad i wszystkie jabłka, które jadł, były słodkie i pyszne.
Choć wątek, do którego zmierzam, prawdopodobnie już się klaruje, to na pewno część z Was zadaje sobie pytanie, o czym ja tak w ogóle gadam i jaki ma to związek z programowaniem?
Otóż ma i to bardzo duży. Przekładając to na bardziej programistyczny język, przyjmijmy, że jabłko to nie jabłko, tylko zadanie, które masz do zrobienia. PM dostał maila od klienta, że na którymś widoku trzeba dorobić przycisk. Przycisk ma eksportować poniższą tabelkę do jakiegoś formatu.
PM założył, że to ma być eksport do pliku CSV, bo większość miejsc, gdzie jest tabelka i jest eksport danych, to generowanym plikiem jest CSV właśnie. Skoro wszędzie jest tak samo, to nie ma potrzeby pisać tego w acceptance criteria.
Teraz kolej na ciebie. Bierzesz zadanie i widzisz, że tabela, którą masz wyeksportować, ma tylko dwie kolumny, bo jest to jakiś słownik i eksport tej kolumny robisz do PDF-a.
Pałeczkę przejmuje tester. Sprawdza zadanie i widzi, że ma być eksport. Eksport jest, tabela jest wrzucana do PDF-a, wszystko cacy. Ale coś mu nie pasuje. Sprawdza AC, a tam pusto. I sobie gościu myśli, jak ja to kurwa sprawdzić? Jak tam nie ma napisane, jak to ma działać? I w tym momencie zaczyna się odbijanie piłeczki, wzajemne oskarżenia i tłumaczenia.
Z pozornie prostego zadania robi się problem. Atmosfera w projekcie robi się gęsta. Sytuacja może i prozaiczna, sam przykład jest tylko przykładem, ale obrazuje nam to bardzo ważną rzecz. Wystarczyłoby zadać jedno pytanie, żeby cały ten łańcuszek po prostu nie miał miejsca. Nie zakładajmy, że coś ma działać tak, jak nam się wydaje i dopytujmy. Wtedy będziemy mieć jasny obraz tego, co należy zrobić i nikt nie będzie mógł nam wmówić, że dostał banana, a miało być jabłko. A jeżeli ty nie lubisz, gdy coś ci się wciska i masz chęć wyjść poza schemat, to zapraszam cię do obejrzenia odcinka o tym, dlaczego używanie stora powoduje coupling.